Dobry moi kochani, jest sobota, około godziny 11, czyli najlepszy czas, żeby w końcu przestać pracować, bo od rana troszkę popracowałem i wybieramy się na śniadanko. Po śniadanku plan jest taki, że jedziemy na Furniture Fair, takie jakby targi można to nazwać, bardziej targami. Tutaj widzę, ogarniają liście tam w tle, tak więc zobaczymy, co nam się uda dzisiaj fajnego dorwać do jedzonka i spędzimy dzień troszkę częściowo pod dachem, a później mamy jeszcze odwiedzić, moi drodzy, mamy jeszcze odwiedzić ciocię, która ma farmę owoców zwanych durianem, więc porozmawiamy trochę o durianach. Mam dzisiaj ochotę na roti canai, tak więc zjemy w tej malutkiej, trudno powiedzieć, żeby to była restauracja, no po prostu restauracja w naszym mniemaniu to jest coś, co trochę inaczej wygląda. Tutaj mamy otwarty teren przy restauracji, jest bardzo cenowo przystępnie, tak więc pokażę Wam, jak wygląda to jedzonko i trochę opowiem na temat, skąd roti canai się wzięło.
Znajduje się tu polecana, choć zamknięta jeszcze miejscówka. Za nasi goreng, czyli za takie dość proste danie z ryżu, zapłacimy tu około 5, 6 czy nawet 7 zł za wersję z kurczakiem. Przy takich cenach łatwo zrozumieć, dlaczego jadanie poza domem jest w Malezji tak popularne. No ale my przybyliśmy tu na Roti Canai i ku naszemu zaskoczeniu wpadliśmy tam na zajadające śniadanie kuzynostwo. Poprosiłem szefa kuchni o zgodę na nagranie procesu przygotowania słynnego i tak uwielbianego tutaj Roti Canai. Z entuzjazmem zgodził się podzielić swoją wiedzą i doświadczeniem. Jest to jedno z najbardziej rozpoznawalnych dań Malezji. Płaski chlebek, który zdobył popularność dzięki chrupiącej skórce i miękkiemu wnętrzu. Jego korzenie sięgają kuchni południowo-indyjskiej, a do Malezji trafił dzięki imigrantom z Indii. Nazwa roti oznacza chleb w hindi, natomiast Canai może pochodzić od miasta Chennai w Indiach. Ciasto na roti canai przygotowuje się z mąki, wody, soli i oleju. Kluczowym krokiem jest rozciągnięcie ciasta na bardzo cienki placek, który następnie składa się w warstwy i smaży na gorącej płycie. Zwróćcie uwagę, że nie podaje się go w płaskiej formie naleśnika, a musi być on odpowiednio zgnieciony.
Sam placuszek roti canai kosztuje 1,50, natomiast ja sobie wziąłem i z jajkiem, i z cebulką, to jest 3,50. Jeszcze wzięliśmy, o właśnie przyszedł, jeszcze jeden z samym jajkiem, to są 3 ringgit za sztukę. W zasadzie wzięliśmy jeszcze jednego takiego plain, czyli bez niczego dla brata, czyli kolejny ringgit 50. No i tutaj macie sosy, tak? Mamy sambal, curry i dal. No i to sobie smarujemy na placuszka. No i takie proste śniadanko. No i jeszcze napoje za 2 ringgit za sztukę. Taka ciekawostka, bo sobie jemy, natomiast się pytałem, o co chodzi z tymi domami, że tak ładnie pomalowane tam są na niebiesko. Natomiast no, moja ukochana opowiada, że to są po prostu domy przeznaczone dla policjantów, no i oczywiście ich rodzin. Tam mieszkają No sama policja w zasadzie, może dlatego biało-niebieskie. Trzy osoby najedzone, dla czwartej zawieziemy do domku jedzonko. Łącznie za całość zapłaciliśmy 23, <clears throat> przepraszam, 23 ringgit, czyli no, coś może poniżej 20 zł w tych okolicach. Tak więc ładujemy się do autka.
I jedziemy na farmę durianów do cioci. Jak widzicie, droga dojazdowa jest, no cóż, biorąc pod uwagę fakt, że prowadzi ona przez las tropikalny, to chyba i tak jest całkiem niezła. Całe szczęście nie musimy nią jechać bardzo długo, bowiem już widać bramę wjazdową. Dziewczyny dzwonią do cioci, aby ta otworzyła bramę. Widząc taki znak uznałem, że chyba nie warto tu przyjeżdżać, będąc niezapowiedzianym.
Przyjechaliśmy do cioci na farmę durianów. Już Wam zaraz pokażę, jak wyglądają te drzewa, może też jak same owoce wyglądają. O smaku porozmawiamy trochę później. Natomiast jak widzicie, jest tutaj trochę tej ziemi za nami. Tam również widzę jakieś palmy. What are these palms?
Palm oil, palm tree.
Czyli również palmy na olej palmowy. Coś takiego. No, ale to już nie należy do cioci. Tam cała górka za górką i będziemy szli w tym kierunku. Tutaj widzicie, rośnie papaja, natomiast znowu są pozabezpieczane workiem, ponieważ no, pierwsza przyczyna tego worka, tak samo jak wcześniej wspominałem na ten temat, to jeżeli owoc już dojrzeje, chciałby spaść, miałby spaść, no to nie rąbnie o ziemię, tylko po prostu sobie wleci do torby, żeby go zachować. Później oczywiście jemy owoce, nie chcemy ich rozwalonych. No i z jednej strony też to trochę zabezpiecza przed jakimiś tam insektami, żeby na to nie wpadały. Tutaj widzicie też z opon sprytnie ktoś wymyślił, żeby to też zrobić. Przypuszczam, że w razie gdy cała torba rąbnie o ziemię, żeby miała bardziej trochę miękko. Tutaj widzicie pieska. Szczęśliwy, najedzony, ma wodę, natomiast trochę dziwnie wygląda z góry, bo jest ogolony, golą pieski, żeby miały oczywiście mniej tych włosów w takim upale. No i widzicie, mógłby sobie siedzieć pod klimatyzacją albo tam w cieniu, natomiast on woli sobie łazić. Tak się chyba przyzwyczaił. To jest drzewo durianowe, natomiast no, owoców jeszcze nie mam, no bo to teraz akurat nie wypada, żeby był sezon, ale widzicie tak tyle co widzicie, ponieważ jest dzisiaj dosyć mocne słońce, niby miało padać, ale nie pada. Natomiast wszystkie te drzewka tutaj to również to właśnie drzewo durianowe. Wygląda naprawdę ładnie, powiedziałbym. Nie, dla mnie na pierwszy rzut oka ja bym nie powiedział, że to jest drzewo owocowe. Tym bardziej, że rośnie takie wielkie, bo trzeba przyznać, że wielkie rośnie. A tutaj kolejna papaja. Zobaczcie owoce.
No ciężko złapać jasność, ale o, widzicie, ile tego rośnie. Czemu te nie są zabezpieczone? Nie wiem. W zasadzie nie mam pojęcia, ale idziemy dalej zwiedzać. A to tutaj to jest jambu, czyli guawa. Pewnie kojarzycie coś takiego jak guawa. Masakra, jesteśmy tutaj dosłownie chwilę, a komary zaczynają pić naszą krew dosyć intensywnie, tak więc spadamy chyba do środka, do klimatyzacji, do domku. Albo no w sumie przed domem też jakoś tak nie kosiły, co tutaj. Ja ubrałem się na czarno, bo miało dzisiaj padać. Jak widzicie, niespecjalnie pada. Tam wujek i ciocia sobie rozpylają coś przeciwko właśnie jakiemuś dziadostwu, żeby... Jeszcze idziemy zobaczyć na mango.
Krzaczki jak krzaczki. Fajnie tak pozwiedzać, ale ciepłota i komary są na tyle uporczywe, że nie będziemy zapuszczać się nigdzie głębiej. Posiedzieliśmy pod domem, w domu i ruszyliśmy dalej.
Już wbijamy się na ten Furniture Fair. Wcześniej zapomniałem słowa, co on oznacza, czyli ten fair w tym odniesieniu tutaj. Po polsku to byłby targ, kiermasz lub jarmark. Tak więc już wiecie, gdzie idziemy.
Może nawet nie tyle kiermasz, ile po prostu targi sprzętu domowego. Dom rodziców już oddany, nasz też w budowie, to tak z czystej ciekawości zajrzeliśmy, co tu mają.
Dziewczyny się już dobrały do zlewów. No i tak patrzymy. Ciekawe, tutaj niby na owoce jakieś się kładzie. Cena, cholera, 7000 i 3000.
Tani on nie jest, ale kupując jeden na kilka dekad, no to może i wart swej ceny.
Ten jest do mycia kubeczków, jak widzicie, to do przepłukania szybkiego. A tutaj, jak widzicie, woda leci. Ja myślałem, że ma tylko dwie funkcje, natomiast ma pierwsza, druga funkcja. Natomiast kolejna, no to możecie sobie wyciągnąć, umyć wszystko. O, to jest jeszcze czwarta funkcja. No, zarąbista sprawa. Taki zlew dostępny w różnych szerokościach. Ciekawa, ciekawa. Nie jestem jakimś super zwolennikiem przecież zlewów, ale sami musicie przyznać, że coś takiego potrafi umilić, uprościć, ułatwić życie. Tutaj macie takie gniazdka, które można przesunąć. Nie wiem, trochę głupota moim zdaniem, ale dziewczyny mówią, że im się coś takiego podoba, że jak masz rice cooker, możesz sobie przesunąć. No jakiś sens w tym jest, no nie powiem, żeby ten, ale jeżeli masz już taki setup w kuchni, że wiesz, gdzie co jest, to może i coś takiego niepotrzebne, no ale ciekawostka kolejna. Wczoraj u cioci widzieliśmy właśnie takie same drzwi. To się otwiera z drugiej strony i macie cały czas, powiedzmy, tak jakby otwarte okienko z przelotem, jest dostęp do świeżego powietrza. Na drzwi wejściowe do domu, no do apartamentu nie bardzo, to coś takiego jak najbardziej. Mega ciekawa sprawa. Takie mamy też ładne stoliczki przeróżne. Ciekawe designy ogólnie, nie? Tutaj macie właśnie w chińskiej kulturze stół zawsze powinien być okrągły albo w miarę możliwości powinien być. No i tutaj też ten środek się obraca, czyli na środku rzucamy jedzonko i każdy siedzący może sobie obrócić, przebrać, bo zawsze się dzielimy jedzonkiem, nikt nie ma dla siebie.
Jednego talerza trzeba się dzielić. Tutaj pani pokazuje, że ten marble jest prawdziwy marble i polała coś, kopci się na mnie. Można zgasić.
Yeah.
I widzicie, nie będzie chyba śladu, tak?
Okay.
Taka reklamówka, no ale ciekawy, ciekawy topping na stół. Bo taki dziadowski, no to oczywiście zostanie ślad, tak jak tutaj widzicie przykład. Na tym nic nie zostaje, nawet nie zostają ślady. Tutaj za to widzimy zamki do drzwi połączone z klameczką. To akurat już jest dosyć interesujące. A nawet safe. Jeżeli ktoś ma co tam trzymać, nie? Na przykład co? Dyski SSD? To nawet jest z wbudowanym wizjerem. Tam z drugiej strony, o, zakryłem właśnie. Miejscami jest naprawdę jak na jarmarku i powoli <laughs> mamy dość. Tak naprawdę chciałbym się już zmyć, ale może jeszcze znajdziemy coś ciekawego.
Jednak niczego ciekawego już tutaj nie było. Wszystko to samo, więc się zmyliśmy.
Wracamy do domu, natomiast zatrzymaliśmy się po coś do sklepu i zobaczcie, ja miałem wam wcześniej powiedzieć, że jeśli chodzi o mleko, no to tutaj jest cholernie drogo. Ja sam sobie cenię kawę z mlekiem i jak widzicie, nawet za jedno takie dwulitrowe to jest 16,60, czyli pewnie ze około 13 zł. Absolutnie kosztuje to majątek, a to z tej przyczyny, że tutaj przecież krów w 40-stopniowych, 30-stopniowych upałach raczej nie odnajdziecie.
Zrobiłem po Malezji kilka tysięcy kilometrów autem i jakoś byłem przekonany, że tu w ogóle nie ma krów. Żadnej na pewno nie widziałem i w sumie czy byłoby to aż tak zaskakujące? Przecież mają tu zupełnie inny klimat. Tak jak u nas nie ma krokodyli ani pytonów, to dlaczego musiałyby tu być krowy? Jak się okazuje, krowy tu są, chociaż lecąc trasą raczej nigdy żadnej nie zobaczymy. Głównie dlatego, że w Malezji nie ma wielkich, otwartych pastwisk jak w Europie. Znaczna część Malezji pokryta jest gęstymi lasami tropikalnymi. Te obszary są trudne do przekształcenia w pastwiska, a nawet jeśli to wydajność krów w ciepłym i wilgotnym klimacie jest naprawdę niska. Krowy, podobnie jak ludzie, mają trudność z oddawaniem ciepła, gdy temperatura otoczenia jest zbyt wysoka, a wilgotność powietrza utrudnia parowanie potu. Przez to krowy jedzą mniej, a to znowu drastycznie zmniejsza ich produkcję mleka. Nie mają ochoty na spacery, co znowu nie buduje mięśni. Więc nie tylko produkcja mleka, ale też produkcja wołowiny idzie tu dużo słabiej. Europejskie rasy mleczne tu w ogóle nie wytrzymują. Lokalne rasy malezyjskie czy te pochodzące z Indii radzą sobie już lepiej, ale wciąż szału nie ma. Dlatego jeśli już, to pasą się one gdzieś pod cieniem gęstych palm i głównie wieczorami. W oborach stosuje się zraszacze, wentylatory i inne środki, nazwijmy to komfortu dla krów, co sprawia, że hodowla lokalnie potrafi być droższa niż import. Popularna jest tutaj kawa typu 3 w 1. Odwiedzając rodzinę, zawsze dostawałem taką z torebki. Mało która rodzina ma tutaj mleko w lodówce.
Wróciliśmy do domu, już ogarniam sobie kokosa, ale tutaj Zobaczcie, co to jest. Ja się pytam mamy, czy to jest przypadkiem, czy to nie jest przypadkiem po prostu cabbage, tak? Ale już wam powiem, jak to się nazywa. Jak odblokuję, jak uda mi się odblokować telefon mokrym palcem. Nazwa tego wygląda tak i jest to śnieżny grzyb, czyli znany również jako boczniak królewski, gatunek grzyba jadalnego o bogatej wartości odżywczej. I tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie doczytać resztę. Tak więc w Polsce boczniaki lubimy, a tutaj wygląda w ten sposób ten boczniak. A tutaj jeszcze jest suchy, no bo trzeba go zalać, żeby nabrał takiej właśnie konsystencji. No bo jak dla mnie wygląda trochę jak kapusta.
Wstyd przyznać, ale musiałem okrążyć pół globu, żeby spróbować tego, co możecie dostać u siebie w lokalnym markecie. Nie inaczej, bo wygląda na to, że takie boczniaki, które w sumie bardziej wyglądają na prawdziwki, dostaniecie nawet w Kauflandzie.
Weszliśmy do domu dosłownie 5 minut temu. Zacząłem pić tego kokosa i tata wyjął duriana i się pytałem, czy mamy całego w domu, żeby otworzyć. Powiedział, że nie, bo całego nie kupowali, bo jest wielki, duży. Tak więc jedziemy w pewne miejsce, gdzie będziemy mogli wam pokazać, jak się otwiera ten specyficzny owoc.
Podjechaliśmy kawałek od domu do miejsca, które zajmuje się przetwarzaniem tych owoców.
Te duriany są z defektem, nikt tych nie chce. Natomiast tam są jakieś takie większe. So much bigger. Widzicie kolce? Pachnie to naprawdę intensywnie.
Sformułowanie pachnie uznałbym tu wręcz za przesadnie eleganckie. Zapachu w powietrzu jest mnóstwo, ale ten przypomina mi bardziej rozkładającą się padlinę. Musiałem kawałek odejść.
Jesteśmy na czymś, co można chyba nazwać targiem, jakimś takim miejscem z durianami. Natomiast tutaj jeden pan nam powiedział, że możemy się wbić między ciężarówki, tutaj podejść do drzewka, bo tutaj to już obrodziło. Tam u cioci jeszcze nie rodziły. Zresztą później się zapytaliśmy, mówiła, że w okolicach lipca i sierpnia dopiero rodzą. A tutaj już widzę malutkie, już wam pokazuję. Mamy niepowtarzalną okazję, ponieważ to, w ogóle tu pięknie pachnie, to się powoli zamienia, coś takiego, takie kiełki w kwiatuszki. Tutaj widzicie kwiatuszki, to one tak pięknie pachną, a tu nade mną też się znajdują te kwiatuszki. I to właśnie jakoś tam powolutku sobie zmienia. Tutaj pan powiedział, że za około miesiąca. Tutaj widzicie, już coś zaczyna powolutku malutkiego z tego rosnąć. A, więc z tego się kwiatuszki pojawiają. No i za jakiś miesiąc mają się pojawić prawdziwe już owoce na tym drzewku. Widzicie, to już wcześniej dorasta niż to, co było tam na farmie, ale jest tego sporo. Tutaj widzę pszczółka sobie nawet już temat ogarnia.
Widzicie, naturalnie to rośnie. Dosłownie za ciężarówkami. Ktoś posadził takie cudo. A tam jeszcze jest więcej tych drzewek, możemy podejść. Ale to chyba jeszcze nie puszcza jeszcze tych kiełków. A nie, no już coś się pojawia. Tutaj mamy coś takiego małego się pojawiło. Tak. Idziemy zobaczyć otwarcie owocu duriana.
This one Bangkok durian is Malaysia number one.
Okej.
Tata mojej ukochanej tłumaczy, że jest to gatunek z najwyższej półki. Durian to owoc, który wzbudza skrajne emocje, od kultowego entuzjazmu po zdecydowaną niechęć. Ze względu na swój intensywny zapach jest on zakazany w wielu miejscach publicznych, takich jak hotele, środki transportu, a nawet windy. Pomimo tego owoc ten jest ceniony za swoje właściwości zdrowotne, w tym wspomaganie układu pokarmowego i wzmacnianie odporności. W Malezji owoc ten odgrywa zarówno rolę kulinarnej legendy, jak i symbolu lokalnej kultury. Jego intensywny, charakterystyczny zapach, będący wynikiem naturalnych związków siarki, potrafi zaskoczyć nieprzygotowanego smakosza, ale to właśnie sprawia, że jest on tak wyjątkowy. Wnętrze duriana kryje miękki, kremowy miąższ o konsystencji zbliżonej do budyniu, który dla wielu stanowi kulinarną ekstazę.
Jak widzicie, mam owoc duriana. Przed chwilą wziąłem go w palce, ale tutaj pan powiedział, że chyba najlepiej mieć rękawiczki. I coś czuję, że i kamera będzie pachniała w ten specyficzny sposób. I moje palce, no ale w tym momencie już mam rękawiczkę. Nigdy nie próbowałem, próbowałem wcześniej tylko lody, a nigdy samego owoca. Zapach bym porównał do tego, jak ktoś zwymiotował. To jest takie moje odczucie. Niektórzy twierdzą, że pachnie spoconymi, ale już wysuszonymi stopami, tak więc próbujemy.